Z Rafałem Gnutkiem zapewne spróbują zaraz zaskoczyć Gajocha, tak. Gajoch zdążył instynktownie zareagować. Na prawo do Makuły. Makuła w środku. Szukał Rybskiego. Jeszcze Makuła przy piłce. Makuła. I po raz kolejny wyręcza bramkarza Kamil Mazur, który znajduje się dokładnie w tym miejscu, gdzie była piłka. A teraz Urban, uderzenie i słupek. Dobitka Makuły. Dwie znakomite sytuacje, ale jeszcze przy piłce Hattrick Rybski. I niecelnie. Ale Złote Chłopaki też mają wybitnych tancerzy, jeżeli chodzi o ofensywę. Ale to może za chwilę, bo teraz Urban, Makuła i gol! Urban jeszcze raz, ależ z łatwością Urban sobie stwarza kolejne sytuacje. Damian Rybka, Sikora. Długo wymieniana piłka przez graczy Złotych Chłopaków. A teraz ślicznie Mazur, Mazur, ależ piekielnie mocno uderzył. I teraz na rozegraniu mamy Rybkę z Kaniewskim. Teraz Łyduch, ale teraz sprytnie Kaniewski wypatrzył Łyducha. Niewiele brakło, a Łyduch tutaj zaskoczyłby Gajocha. Kaniewski. Sebastian Kaniewski, a i niewiele brakło się przedara i teraz uderza Łyduch. Piłkę ustawia Rybka. Uderzenie, bardzo ładnie ta piłka szła. I nie będzie, bo piłkę ma Kaniewski w polu karnym. Obija Walerowskiego. Pięknie Mazur, ale za mocno kopnięta piłka, mają teraz Rybski. Fischer. Uderzenie, broni Obłąk. Wydaje się, że to mógł zagrywać jeszcze do Makuły. Teraz będzie dobra sytuacja dla Złotych. Mazur i broni Gajoch. Może i gracze drużyny nie rozpieszczają nas liczbą goli, ale teraz ładnie uderzył Mierzejewski. Piłka trafia w słupek. W słupkach Rybski. Janusz Rybski. Rybski uderzenie, broni Obłąk. Rybski, Walerowski. Urban. Robert Urban, lewa noga, bardzo ładnie. Nie ma prostych sytuacji, ale teraz sprytnie Gnutek, Gnutek przed szansą, Rafał Gnutek.
Nie.
I Mikołaj Fischer wyjaśnia sytuację. Nie ma straty, ależ teraz Walerowski wpatrzył Makułę, Jarosław Makuła. Makuła już 3 na 2, Urban, lewa noga i znowu słupek. Hattrick przed kolejną szansą, Urban, Makuła i 2-0 w drużynie Hattricka, zresztą najlepszym asystentem ze wszystkich graczy, którzy są w tym momencie na boisku. Mazur. Mazur, ależ uderzenie!
Drobne spięcie.
Piłka. Mierzejewski. Mierzejewski, ależ się uwolnił Mierzejewski i bramka! Na swoją połowę teraz będzie kontra, płaciło się to. 2 na 1. Fischer, Urban, Fischer i 3-1.
Jest.
Robert to drugi mecz po kontuzji i trzecia bramka. Gnutek z dystansu i niewiele brakło, ale błyskawiczna kontra Fischera z Urbanem.
A
A teraz ładnie uderzał Gnutek, puścił tak zwanego futsalowego szczura. Out.
Przy linii bocznej. Rybski, poprzeczka, ależ piękna akcja. Sebastian Kaniewski, bardzo dobrze do Gnutka, Gnutek i Gajoch. Dwóch zawodników w murze. Urban broni Obłąk. Hattrick się nie śpieszy, nie ma co się dziwić. Makuła. Makuła, uderzenie! Ależ zaskakujący strzał.
Urwał.
Urban do Mikruta, Mikrut! I teraz naprawdę bardzo dobrze zachował się Mikrut, ale jeszcze lepiej Obłąk. I gola nie ma, ale ten zapał i ach, ładne uderzenie Mazura, ale niecelne. I ten strata, Fischer, Urban, zdążył już wrócić Kaniewski, Urban, Urban, słupek teraz.
Ale teraz
Byśmy mieli zatrzymywany czas. Gnutek. I tak jest, mamy gol! Gnutek nabija piłkę, ależ tam się zakotłowało. Teraz Makuła z własnej połowy i wyjaśnia sytuację.